Moi rodzice kazali mi wykonywać pięćdziesiąt procent wszystkich obowiązków domowych, więc zrobiłem dokładnie to, o co prosili i patrzyłem, jak tracą rozum. Zmywałem naczynia, kiedy moja mama uznała, że za bardzo pomagam w domu. Podeszła do blatu, który właśnie wyczyściłem i podsunęła mi umowę, gniewnie oświadczając: czas, żebyś przestał się wychylać. To stanowi, że będziesz wykonywał dokładnie pięćdziesiąt procent wszystkiego, czego potrzebuje ta rodzina. Ni mniej, ni więcej. Mój tata wtrącił się z uśmiechem, jakby coś zrobił. Ironia była wyczuwalna. Praktycznie poświęciłem swoje życie dla mojego rodzeństwa. Rzuciłem liceum w wieku siedemnastu lat, żeby gotować i sprzątać po dzieciach, które moi rodzice porzucili, aby mogli prowadzić życie pełne używek i otwartych związków. Spojrzałem na umowę, potem na zadowolone twarze mojego rodzeństwa i podpisałem ją z uśmiechem. Macie rację, chłopaki. Dziękuję, że postawiliście mnie do pionu. Dzięki Bogu, powiedzieli jednocześnie moi rodzeństwo, Ania i Filip. Jedynym znakiem wdzięczności było to, że dziesięcioletnia Amelia trzymała mnie za rękę. Następnego ranka zrobiłem sobie śniadanie, podczas gdy Ania stała w kuchni, wpatrując się w pustą kuchenkę, jakby nagle miała wyprodukować naleśniki. Gdzie śniadanie? Zażądała. Wskazałem na umowę na lodówce. To więcej niż pięćdziesiąt procent gotowania, Aniu. Jestem pewien, że mama ci pomoże. Wyraz jej twarzy był prawie wart lat niewdzięcznej pracy. W ciągu trzech dni prąd został wyłączony na dwie godziny, ponieważ zawiadomienie było zakopane pod pudełkami po pizzy. Filip został zawieszony za agresywne zachowanie, gdy dokuczano mu z powodu jego higieny, a Ania dostała karę za kradzież lunchu innego dziecka, ponieważ nasi rodzice nie kupowali żadnych artykułów spożywczych. Jedyną osobą, której nie mogłem patrzeć, jak cierpi, była Amelia. Podkradałem jej kanapki i pomagałem w odrabianiu lekcji. Dwa tygodnie później moi rodzice zwołali rodzinne spotkanie. To szaleństwo, krzyknął na mnie tata. Niszczysz wszystko, żeby tylko udowodnić swoje racje. Mama płakała prawdziwymi łzami. To twoja wina, krzyknęła Ania na naszych rodziców. Wy zaczęliście tę głupią umowę. Twarz mamy była czystą jadem. Jeśli nie potrafisz być częścią tej rodziny jak należy, to wyjdź. Wynoś się. Słowa zawisły w powietrzu na sekundę. Okej, powiedziałem, wzruszając ramionami. Szok na ich twarzach był prawie komiczny. Poszedłem spakować swoje rzeczy, a kiedy przechodziłem obok pokoju Amelii, żeby się pożegnać, słyszałem jej płacz, ale nie chciała wyjść, więc po prostu wyszedłem i zatrzymałem się u przyjaciela. Tydzień później, gdy układałem półki w mojej nocnej pracy, mój telefon zabrzęczał es em esem od nieznanego numeru. To Amelia pożyczająca telefon. Możemy się spotkać? Spotkaliśmy się w McDonald's. Następnego popołudnia było gorąco, ale miała na sobie grubą bluzę z kapturem. Co się dzieje? Zapytałem. Rozejrzała się nerwowo, zanim ściągnęła kaptur, a ja musiałem fizycznie powstrzymać się od sapnięcia. Na całej głowie miała łyse plamy, jakby ktoś wyrwał jej kępki włosów. Niektóre miejsca wciąż wyglądały na surowe. Sięgnęła po sok pomarańczowy, który kupiłem, i wtedy jej rękaw się podwinął. Ślady po oparzeniach. Idealne małe kółka na jej przedramieniu, jakby ktoś gasił na jej skórze papierosy. Amelio, co się stało? Mój głos wyszedł ledwo szeptem. Ściągnęła rękaw. Jestem jedyną, która nie potrafi dobrze wykonywać swoich obowiązków. Jej głos był tak rzeczowy, jakby to było normalne. Ania i Filip już tam nie mieszkają. Babcia zabrała ich po tym, jak zadzwonili ze szkoły. Nie rozwinęła tematu. Teraz jestem tylko ja i muszę robić wszystkie obowiązki idealnie. Mój mózg wirował, próbując przetworzyć to, co widziałem, gdy Amelia nagle spojrzała na swój pożyczony telefon, a jej twarz zbladła. Mam tylko dwadzieścia minut. Muszę iść. Spóźnię się. Spóźnisz się na co? Chwyciłem ją delikatnie za rękę, czując, jaka wciąż jest mała. Całe jej ciało zaczęło drżeć. Proszę, puść mnie. Nie chcę znowu iść do piwnicy z tatusiem. Wyrwała się i uciekła, zanim zdążyłem ją zatrzymać. Siedziałem tam przez całą minutę, próbując zrozumieć, co się właśnie stało. Nie mogłem zadzwonić do opieki społecznej. Zajęłoby im to wiele godzin, a moi rodzice zmusiliby Amelię do kłamstwa. Policja nic by nie zrobiła bez bezpośredniego zagrożenia. Ale wtedy przypomniałem sobie o Marku. Znali